11 kwietnia, kolejny dzień, który świętujemy w grupie osób chorych na chorobę Parkinsona. Tego dnia chciałam podziękować wszystkim ludziom, dla których los osób z chorobą Parkinsona jest ważny. Wszystkich, którzy okazują swoją troskę, swoje zainteresowanie, którzy próbują uczestniczyć w naszym życiu choćby przez moment, ale też tym, którzy oddają nam bardzo wiele. Chcę podziękować w naszym imieniu wszystkim, którzy żyją z nami na co dzień i osobom, które się o nas troszczą w wymiarze medycznym, od osób, które decydują o naszym losie, podejmując decyzje, do osób, które sprawują tą opiekę na co dzień nad nami. Chciałabym Wam życzyć wszystkim, moi kochani, hartu ducha. Tego najbardziej nam trzeba, tego, żebyśmy nie poddawali się, żebyśmy zawsze potrafili widzieć pół szklanki pełnej, ale także tego, że kiedy już nie znajdziemy w sobie siły, żebyśmy znaleźli obok kogoś, kto będzie tą naszą siłą, kto będzie nas wspierał, dla kogo nasza obecność nie będzie ciężarem, tylko świętem. Tego Wam, kochani, życzę. Dziękuję wszystkim lekarzom, dziękuję pielęgniarkom, rehabilitantom, terapeutom, wszystkich, których spotkałam przez te 6 lat działalności w stowarzyszeniu, osobom z zarządu stowarzyszenia, każdemu z osobna, wszystkim osobom, które zaufały naszemu stowarzyszeniu, wszystkim innym stowarzyszeniom, które zaufały naszemu stowarzyszeniu i wspierają nasze dążenia. Mam nadzieję, że wkrótce będziemy mówić o sobie w liczbie pojedynczej, jako, nie wiem, federacja czy porozumienie na rzecz osób z chorobą Parkinsona, bo bardzo tego brakuje. Nie możemy oddać innym decyzji o tym, jakie jest nasze życie. I tak jak bardzo ważne jest w przestrzeganiu prawa i w stanowieniu prawa opinia organizacji pacjenckich, tak my musimy też czuwać, aby to były rzeczywiście organizacje pacjenckie, a nie takie, które za takie się uważają. Chciałabym, aby ta nasza siła zmieniła los osób chorych na chorobę Parkinsona, żeby ci, co czekają na leczenie lepsze, bardziej skuteczne, żeby się tego doczekali, aby każdy chory trafił do lekarza, który wysłucha go z uwagą i szacunkiem, żeby każdy chory był zbadany na wizycie, nie tylko pod kątem tego, o czym myśli lekarz, ale tak jak powinno to wyglądać, czyli po prostu pełne badanie neurologiczne, internistyczne, abyśmy nie byli piłeczką ping-pongową przesyłaną od jednego specjalisty do drugiego. Potrzebujemy, kochani, i tego nam życzę, prawdziwej, wielospecjalistycznej opieki. Opieki lekarza troskliwego, który nie będzie mówił, a czuje się pan słabo, to proszę iść do neurologa, bo neurolog leczy tylko zaburzenia neurologiczne. W naszej chorobie te zaburzenia neurologiczne powodują też spustoszenie w innych układach i narządach. I tu mamy prawo do pełnej opieki i takiej celowanej opieki, nie takiej, że ktoś się domyśli, tylko takiej przemyślanej. Mam nadzieję, że za rok będziemy już w trochę lepszych humorach, że program B90 jednak zostanie odblokowany i cierpienie osób najbardziej chorych będzie zdecydowanie mniejsze. Nie może ekonomia wygrać z humanitaryzmem, nie może ekonomia wygrać ze zdrowym rozsądkiem. Musi wygrać człowiek. I tego Wam, kochani, życzę.